Witam Was na kanale Beauty News. W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak członkowie Genzie bronią Faustyny, Natsu dręczona przez ludzi, kolejne niezrozumiane zachowanie Jaroniewskiej, Pola Sieczko wydała oficjalny statement, Julka Żugaj płacze z powodu treningów, PLNY LALA oszukało Maję Bohosiewicz na 1,5 miliona złotych. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. A zaczniemy od newsa dotyczącego pewnej marki odzieżowej PLNY LALA, której pierwotnym właścicielem był Tede, a następnie przeszła ona w ręce dyrektor kreatywnej Elizy Minetti. I choć jeszcze do czasu marka radziła sobie bardzo dobrze, to w roku 2022 zaczęły się problemy. Na początku marka zawiesiła swoją stronę internetową, a przy informacji w Google odnośnie adresu sklepu można było zobaczyć informacje o treści zamknięte na stałe. I pomimo, że publicznie marka utrzymywała, iż zamierzają niebawem wrócić, to plotki głosiły, że stracili inwestora, co skutkowało wieloma problemami, z którymi wstępnie udało im się uporać, ponieważ marka faktycznie powróciła na rynek. Jednak w sieci zaczęło pojawiać się coraz więcej negatywnych opinii na temat ich ciuchów, które nie straciły na cenie, a straciły na jakości. Dodatkowo kilka dni temu Maja Bohosiewicz, aktorka, oskarżyła PLNY LALA o oszukanie jej na 1,5 miliona złotych. A konkretniej kobieta dała Elizie wcześniej wspomnianą kwotę, aby ta mogła spłacić dług firmy, którą finalnie mieli odkupić. Jednak w trakcie całego procesu okazało się, że firma sfałszowała dokumenty, a spółkę zamknęli, ogłaszając bankructwo, pomimo że zaraz potem otworzyli nową firmę, tym razem pod nazwą Lala. Gdyby tego było mało, marka nadal działa na tych samych social mediach, jedynie pod inną domeną, a firma zarejestrowana jest na tak zwanego słupa. Maja zdecydowała się na publiczną wypowiedź w tym temacie, ponieważ na ten moment prokuratura ma związane ręce, ponieważ nie potrafią określić, gdzie obecnie mieszkają faktycznie właściciele PLNY LALA. Julka Żugaj ostatnie tygodnie spędza głównie na przygotowaniach do występu w programie Taniec z Gwiazdami. I jak pewnie doskonale wiecie, z powodu jej udziału we wspomnianym programie dzieje się wokół niej naprawdę dużo, ponieważ pojawiło się mnóstwo teorii dotyczących tego, że dziewczyna zostawiła swojego narzeczonego dla partnera tanecznego, a wiele osób nawet wyzywało ją za przyznanie się do tego, że sama wysyła na siebie i Wojtka SMS-y, dzięki którym mogą dłużej zostać w programie. Jednak oprócz tego rodzaju spraw dochodzi również zmęczenie związane z ćwiczeniami układów tanecznych i właśnie to w przeciągu ostatnich dni dało Julce w kość. Influencerka przyznała, że kocha ten program i nienawidzi go jednocześnie, ponieważ w ostatnim czasie nic jej nie wychodzi i w ogóle nie pamięta swojej choreografii.
Kocham ten program i nienawidzę go jednocześnie. Nic mi nie wychodzi. Nic nie pamiętam choreografii wcale.
Przed Tańcem z Gwiazdami był to mój ulubiony program, po Tańcu z Gwiazdami nie cierpię tego programu.
Wojtek uważa, że nie jest źle, ja uważam, że jest tragedia.
O Boże, jak ja tragedia wyglądam!
To tak, bo to jest mega istotne w tym momencie. A ja wyglądam świetnie za to.
Co jednak ciekawsze, to Wojtek już na początku tej edycji programu w wywiadach przyznawał, że najciężej będzie właśnie około 5. tygodnia, ponieważ wtedy organizm jest już przemęczony ciągłymi treningami i występami, w co jednak sama Julka nie do końca wtedy wierzyła. Jakiś czas temu mówiłam Wam o tym, że w sierpniu Pola Sieczko napisała na swoim kanale nadawczym, że nadchodzi coś nowego. Jednak nic więcej nie zdradziła ani ona, ani żaden z członków ekipy czy też Genzie. Natomiast jakiś czas temu Michu w jednym z filmów na kanale ekipy zdradził widzom, że faktycznie Pola odeszła, ponieważ każdy kiedyś musi odciąć pępowinę i pójść na swoje. Co prawda wtedy jeszcze internauci nie byli w 100% pewni, czy to, co on mówi Michu, to prawda, czy może chłopak sobie tylko żartował, jednak w dniu wczorajszym dowiedzieliśmy się całej prawdy. Pola wstawiła na swojego Instagrama filmik, którym przyznała, że faktycznie odeszła z ekipy, ponieważ pomimo, że była to piękna przygoda, to jednak nie było to coś dla niej. Wyznała również, że zdaje sobie sprawę, że zarówno fani, jak i ona sami dostrzegli, że po prostu nie nadaje się do tworzenia takiego kontentu, dlatego też ma nadzieję, że fani to uszanują.
Wydaje mi się, że należą Wam się wyjaśnienia i odpowiedź na jedno nurtujące Was pytanie. Odpowiedź brzmi tak. Odeszłam z kanału Ekipa. To była piękna przygoda, ale wiem, że po prostu nie dla mnie. I ja to wiedziałam i wy to zauważaliście, że nie nadaje się do takiego kontentu. To była przemyślana decyzja, więc mam nadzieję, że ją uszanujecie. Trzymam ze wszystkich ekipowiczów bardzo mocno kciuki. To po prostu nie było dla mnie. I teraz czuję się dużo lepiej. Wiem, że to była dobra decyzja. No. Także tyle.
Jednak wszystko wskazuje na to, że widzowie nie do końca są w stanie to zrozumieć czy też uszanować, ponieważ zarzucają Poli, że ta odebrała szansę komuś innemu, kto mógł wygrać twoje 5 minut 2 i dostać się do ekipy, a przez nią mu się to nie udało. Dodatkowo ludzie stwierdzili, że mogła o tym powiadomić znacznie wcześniej, ponieważ na ten moment wszyscy mają to już gdzieś. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Wiktoria Jaroniewska to influencerka, która nie jest lubiana przez znaczną część internetu. A wszystko to dlatego, że wiele osób uważa, iż dziewczyna jest tak zwanym NPC-tem, jest cringe'owa, a nawet przez niektórych uważana jest za głupią. Głównie jednak obrywa jej się za to, że Wiktoria bardzo chętnie pokazuje na zdjęciach swoje ciało, a w szczególności piersi czy tyłek, co jak wiadomo nie jest szczególnie lubiane przez internautów. Natomiast tym razem oberwało się jej za nieprzemyślaną odpowiedź na jednego z tweeta.
A mianowicie pewna użytkowniczka portalu Twitter zamieściła anonimowe wyznanie o treści. Mój chłopak ma spory problem z pryszczami, przez nie wygląda okropnie. Wstydzę się z nim gdziekolwiek pokazywać, kocham go, ale nie wiem, jak mam mu pomóc. Na co Wiktoria odpisała: chłopie, uciekaj, gdybyś go kochała, to ledwo byś to dostrzegła, a na pewno nie pisałabyś o nim tak obrzydliwych rzeczy na tym portalu. Oraz dołączyła do tego zdjęcie ze swoim partnerem, na którym ten miał widoczny trądzik. I o ile sama treść komentarza jest jak najbardziej właściwa, tak internauci nie byli w stanie zrozumieć, w jakim celu Jaroniewska wstawiła takie zdjęcie swojego chłopaka, jak gdyby chciała pokazać, że ona była w stanie być w związku z chłopakiem z trądzikiem. Ludzie pisali m.in. what the fuck, co ten komentarz ma na celu? Pokazanie, że Karpi też wygląda słabo, a w kontekście tego wpisu obrzydliwie okropnie, a ty dalej byłaś. Wspaniale, upokarzasz go dokładnie tak samo jak laska wyżej swojego chłopa. Brawo. Na miejscu tego Karpiego to bym ci podpowiedział, że czasami warto milczeć. Czy o Jezu, ale to chuj w kontekście siadło. Wiktoria jednak nie widzi w tym nic złego czy też dziwnego i twierdzi, że potwierdziła jedynie swoją wypowiedzią to, że ona nawet tego nie dostrzegała, a za to jej koleżanki powtarzały jej, że powinna go przez to zostawić. Natsu od wybuchu Pandora Gate nie ma lekko, ponieważ jak pewnie doskonale wiecie, jest w związku z Marcinem Dubielem, za co do teraz cały czas się jej obrywa. W ostatnim odcinku nawet mówiłam Wam o tym, że dziewczyna cały czas mierzy się z tego konsekwencjami, choćby w taki sposób, że nie jest zapraszana na żadne imprezy, na których są inni influencerzy, a większość ludzi z branży traktuje ich jak trendowatych i nie są chętni do nagrywania z nią czy Marcin. Mimo to da się zauważyć, że Natalia stara się nie poddawać i na początku wybuchu pandemii cały czas nagrywała filmy lifestyle'owe, natomiast po jakimś czasie zdecydowała się na tworzenie kontentu komentarii, który jednak nie przyjął się zbyt dobrze, przez to postanowiła ponownie wrócić do kontentu lifestyle'owego, którym, jak uważa, odnajduje się najlepiej i od jakiegoś czasu stara się wstawiać filmy systematycznie. Natomiast kilka dni temu Natsu odpaliła live'a na TikToku, którego jednak po krótkim czasie była zmuszona zakończyć, ponieważ co chwilę dzwonił do niej ktoś z prywatnego numeru telefonu, co mocno ją zdenerwowało.
Sorry, muszę przerwać live'a, ponieważ ktoś cały czas do mnie wydzwania non-stop z brak ID. Więc zdenerwowałam się już. Sorry. Muszę, no właśnie, jak muszę włączyć tryb nie przeszkadzaj, więc to i tak musiałabym włączyć live'a na chwilę.
W ostatnim czasie jednak nie tylko Natsu jest ciężko w internecie, ponieważ obrywa się również Fausti z Genzie. Dziewczyna nie ma lekko, ponieważ jeszcze kilka miesięcy temu ludzie jechali ją od góry do dołu za tworzenie kontentu randkowego i opieranie swojej twórczości tylko na tym, pomimo że nudziło to już ludzi. Następnie krytykowano ją choćby za serię w izolatce, która okazała się nie być do końca izolatką, ponieważ spędzał z nią tam czas pewien chłopak, a dodatkowo dziewczyna cały czas miała dostęp do takich rzeczy jak gry, krzyżówki i tym podobne.
Natomiast ostatnim razem Faustyna znalazła się w ogniu krytyki przez jej sposób bycia w trakcie programu Mafia, ponieważ zdaniem ludzi kleiła się do Żabsona, a dodatkowo była chamska i uważała się za lepszą od innych. Tym razem obrywa się jej bez powodu, ponieważ widzowie na live'ach Genzie postanowili pisać jej niemiłe rzeczy odnoszące się do jej wyglądu oraz wagi. Faustyna postanowiła osobiście odnieść się do tego rodzaju wypowiedzi, mówiąc wprost, że pisanie ludziom, że ci są grubi, jest po prostu słabe i niemiłe.
Ej, wiecie co? Nieładnie pisać, że ktoś jest gruby, wiecie?
Już!
Wiecie?
Zrobiłem.
A następnie już obszerniej odniosła się do tego, zwracając uwagę, że nikt z Genzie nie popiera tego rodzaju wypowiedzi, zwłaszcza że dzieci mogą je potem powtarzać ludziom ze swojego otoczenia, co zdecydowanie nie powinno mieć miejsca. Stwierdziła również, że ludzie, którzy piszą takie rzeczy, powinni nie być dopuszczani do wchodzenia na ich live'y, a Świeży nawet kazał wypieprzać hejterom.
A ja chcę dać jeden statement, bardzo ważny, słuchajcie. Nie wspieramy czegoś takiego jak hejt i bardzo nie lubimy i nie, po prostu nie chcemy, by nasi widzowie hejtowali czy nas, czy jakichś, nie wiem, swoich
O, znamy ten temat.
Siebie wzajemnie.
dokładnie rówieśników, więc komentarze, które obrażają kogokolwiek, nie są tutaj na miejscu, więc ja na przykład uważam, że takie osoby nie powinny tu być, ale nie będę nikogo wypraszała z live'ów, ale nieładne jest to, co piszecie.
Nie no, oczywiście, że nie powinni być.
Nie, hejterze, wypieprzaj z tego live'a!
Hejter to w ogóle ban na koncerty, na meet and greety.
I ja nie mam problemu z tym, jak wygląda moja sylwetka, ale bardzo dużo komentarzy się pojawiło, że po prostu mam większą bluzę, bo jestem gruba, więc uważam, że to jest nie okej.
Do widzenia.
Jak Seksowną kobiecą
Puknijcie się w czoło, hejterzy!
Słuchajcie, my w ogóle ten temat poruszyliśmy na podcaście, który jeszcze nie wyszedł też.
sylwetkę.
Wyjdzie u mnie w poniedziałek.
Tak, mniej więcej coś na ten temat, bardzo często też go poruszamy i jakby my nie wspieramy, nie dajemy po prostu akceptu na to.
Jazda z hejterami. A ja wam powiem, że w ogóle takie konta to powinny być banowane.
<laughs>
I nawet ostatnio dostałem powiadomienie, że jedno konto takie hardkorowe, które nas bardzo obrażało, zostało zbanowane. I bardzo dobrze. Jazda z hejterami.
I chodzi, ja chcę tylko powiedzieć, kochani, jakby ja się tym totalnie nie przejęłam, więc tutaj dziękuję wam za wsparcie w komentarzach, ale generalnie mnie to nie dotyka w ogóle.
Dobra, a teraz jazda
Ale buziaki.
No i dobra.
Bo wiesz, że jesteś super hot!
Oczywiście, że tak.
Yeah.
A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.